Hejka, z tej strony Kondyss, zaczynając tym razem od dołów moim drifterem, czyli właśnie driftującym paladynem. Taki trochę właśnie jak spirytysta skoczek, tylko przy użyciu odskoku zrzucamy na wrogów pięść niebios, zdolność znaną tutaj z Diablo dwa, a my używamy jej właśnie z fajnym połączeniem z pierścieniem srebrzystym całunem. Ten pierścień dropi się z Duriela, Andariel Krzewiciela, tych takich można powiedzieć bossów drugiego tieru. Ale zaraz po wszystkim przejdę spokojnie, na początek trochę gameplayu, pokazując też, że jest to najszybszy paladyn, jakiego tylko się da zrobić. Myślę, że spokojnie, jeśli bym próbował znaleźć jak najlepsze przejście, to bym nawet zrobił taki pit w minutę. Oczywiście nie ma tutaj was oszukiwać, nie będę tutaj kombinował i szukał idealnego jednego przejścia, żeby wam pokazać, że się da. Po prostu odpalam pierwsze lepsze i widzicie, że leci to dosłownie jak przecinak. Używamy tutaj po prostu odskoku cały czas, tak jak na spirytyście, tylko zamiast wystrzeliwać jakieś piórka i tak dalej, to wystrzeliwujemy zdolność, którą mamy na pasku. W tym przypadku jest to włócznia niebios ze wzmocnieniem na pięść niebios. Minutka, minutka dwadzieścia do bossa, minuta trzydzieści, boss będzie pokonany. Nawet może się uda go zabić zanim się pojawi? Nie. Akurat z Belialem jest śmiesznie, że jego hitbox pojawia się zanim on się pojawi. Jak mamy duże obrażenia, to można go zabić spokojnie. Ale no, glify jeszcze nie ulepszone na maksa, oczywiście wszystko tutaj się robi. Cały czas nad buildem pracuję, ale osiem pięć ranga w półtorej minuty zrobione. Widać, że build trochę działa. No, na Paladynie już mam spędzone czterdzieści godzin, gra się nim świetnie, więc też buildy coraz bardziej przekombinowane. Ja przedstawiam na obecną chwilę wersję dość, yy, można powiedzieć, wymagającą, bo mam trzy mityczne unikaty, z czego i tak w tym miejscu chciałbym mieć dziedzica zatracenia, więc hełm nie jest idealny. Ale mam na przykład Opus Magnum Griswolda z uświęconym pierścieniem Bezgwiezdnej Nocy. Więc mam tak jakby dwa te pierścienie, więc też ten build akurat jest <laughs> dość porąbany. Pamiętajcie, że macie na max rollu wrzucone wersje zarówno na endgame z unikatami, jak i mityczne bez sanktyfikacji, ponieważ też ja mój build robię minimalnie inaczej niż to, co jest w planerze, z tego powodu, że no zużywam o wiele mniej zasobu. Więc tak jak wam polecam w planerze, na przykład na wersji bez mythików, dawać sobie wszędzie, gdzie tylko można unknown per second, czyli oczywiście zasób na sekundę, w hełmie, w zbroi, w butach. Tak, ja mam go obecnie tylko w butach, ta wiara na sekundę i sobie spokojnie z tym radzę.
Tak samo mogę sobie pozwolić na używanie większej ilości rubinów, a wy będziecie musieli używać połączenia run Cem-Lum, po to, aby przy odskoku odzyskiwać sobie zasób. Ja dzięki temu kombosowi zasobu nie potrzebuję, więc tutaj tylko ostrzegam. Itemy będę miał minimalnie inne, moimi itemami aż tak bardzo się nie sugerujcie. Przejdę oczywiście po nich, żeby wam wszystko wytłumaczyć, ale drzewko, wszystkie inne tutaj zdolności, mistrzostwo jest takie samo, więc to akurat możecie po prostu skopiować jeden do jeden. Zróbmy sobie na szybko jeszcze Beliala, żeby wam pokazał single target. W poprzednich filmach nagrywałem wszystko tak bardzo szybko, więc nie miałem też czasu, żeby tak wszystko pokazać, no ale tutaj single target, najsilniejszy boss w całej grze, na obecną chwilę pada sobie po prostu. A raczej może nawet nie najtrudniejszy, bo pod koniec dnia wrzucę wam jeszcze film odnośnie Uber Tristram w Diablo cztery. Już pewnie część osób może z was słyszała, kto tam internety przegląda, że ludzie znaleźli dostęp do takiego specjalnego, sekretnego miejsca i tam ten build sobie nawet jednak nie do końca dobrze radził, ale szczegóły będziecie mieli w tamtym materiale. Teraz skupmy się na drifterze. Główna mechanika, tak jak mówiłem, odnosi się do srebrzystego całunu. Bez tego unikatu buildu nie zrobicie i bardzo polecam sobie wydropić i srebrzysty całun oraz kantyk katedralny, zanim będziecie się chcieli pod to przerobić. Również bardzo ważne będzie mieć w butach czas odnowienia uników arbitra skrócony, ponieważ cała nasza gra działa dookoła odskoku. Srebrzysty całun mówi, że unik arbitra aktywuje jedną losową wyposażoną umiejętność główną za każde pokonane dwa metry. Więc po pierwsze musimy zmienić się w arbitra. Na obecną chwilę ja używam po prostu przysięgi adepta, po to, że po użyciu zdolności adepta zmienia się w arbitra. Wtedy nasz odskok zmienia się w odskok arbitra. Mamy taki właśnie bardzo długi odskok, co powoduje, że jesteśmy też bardzo szybcy, no bo sama animacja tutaj jest dość szybka, odskok jest dość długi i możemy się bardzo szybko poruszać. No i na naszej drodze cały czas te pięści niebios zrzucamy. Trochę to wygląda nawet jak bombardment z Diablo trzy. I przez to, że właśnie zrzucamy cały czas po drodze te pięści niebios, no to oczywiście zadajemy na drodze ogromne obrażenia, plus jeszcze wystrzeliwujemy te pociski dookoła, więc mamy dzięki temu też bardzo ładny clear speed, no bo oczywiście każdy z tych pocisków, co wylatuje, no to on też spokojnie tam pomniejszych wrogów zabija i dzięki temu na przykład tak szybkie pity możemy robić. Jednak, aby było to płynniejsze, ja po pierwsze używam odskoku na kółko od myszy. Jak sobie wejdziemy w opcję, w sterowanie i ruch. Ruch, interakcja, tutaj wszystko mam na lewym myszki i tak dalej. Ale odskok mam kółko od myszki w górę, kółko od myszki w dół. Więc po prostu Kręcąc sobie tak, góra-dół, mój gość będzie cały czas odskakiwał. Ale żeby było to jeszcze szybsze, to przytrzymuję też cały czas prawy guzik, ponieważ moje buty mają, że ataki zmniejszają czas odnowienia odskoku o półtorej sekundy. No, ulepszyłem do dwóch sekund, ale te półtorej sekundy wystarczy. Więc przytrzymuję prawy guzik, żeby było widać, przytrzymuję prawy guzik, żeby strzelać i wtedy cały czas skaczę i on dzięki temu sobie po prostu cały czas będzie bił. Widzicie, że tracę dużo zasobu i właśnie dlatego mówiłem, że wy musicie troszeczkę to inaczej robić, ponieważ w końcu z tego zasobu się wywalicie. Ja mam te dwa razy Starlessy, więc pokazuje mi dwa różne buffy na zmniejszony koszt zasobu, a i tak jestem w stanie z tej wiary się wywalić. Jeszcze raz wspomnę, dla was połączenie run Cem Lum i wtedy spokojnie też ten zasób utrzymacie, bo jak odskakujecie, to cały czas ten zasób będzie tam wskakiwał na maksa raz na parę odskoków. Więc dla was nie ma problemu. Ja używam tutaj Cemgara, a wam polecam jeszcze właśnie Cemluma i Bakgara. Wszystko jest w planerze. Główna mechanika opisana, no to jedziemy po pozostałych unikatach. Kantyk katedralny, czyli po prostu ogromne obrażenia włóczni niebios. Szansa na podwójne obrażenia włóczni niebios, więc wszystko fajne. Ta tarcza dropi z Lorda Zira. Jako broń Opus Magnum Griswolda, ponieważ daje nam ogromny bonus do obrażeń, jest to sto procent mnożnika do obrażeń. Przy okazji też podstawowe statystyki są bardzo fajne, dwa mnożniki. I Griswold dropi z Duriela. Jeśli chodzi o przedmioty mityczne, no to najlepszy jest właśnie Dziedzic, Całun oraz Pierścień Bezgwiezdnej Nocy. No to mytyki albo sobie zbierałem po prostu ze ścieżki sezonowej, a później z bossów. A legendarki no to po prostu farmimy jak legendarki. W tym końcowym zestawieniu mamy po prostu aspekt uświęconej kary, mnożnik do obrażeń na amulecie, na rękawicach wyniesienie, czyli po użyciu umiejętności arbitra zwiększamy swoje obrażenia. Widzicie, jak wciskam jedynkę, to za każdym razem kumuluje mi się ta moc. No i po prostu w trakcie, jak sobie biegam, no to to się naładuje oczywiście do maksa. No i po prostu pamiętać, aby nam arbiter nie spadł, no bo z chwilą, kiedy stracimy całego arbitra, wtedy stracimy ten bonus i musimy ładować go od nowa. Jednak dzięki temu, że wyhartujemy sobie czas działania arbitra, na przykład na spodniach, to wtedy nie ma problemu z tym nigdy. Na spodniach również aspekt nieposkromionych, ogromna ilość pancerza. Na butach już mówiłem wcześniej, aspekt Zefiru Arbitra. Specjalnie nawet tych butów sobie jeszcze nie sanktyfikowałem, ponieważ mój aspekt jest dość średni, dwa i sześć sekundy, maksymalnie trzy. Fajnie tutaj mieć tą maksymalną wartość, a że też moje buty są bardzo ładne, bo mam plus do włóczni niebios, no i tą wiarę na sekundę potężną, no to są to też bardzo, bardzo ładne buty.
Przypomnę może jeszcze raz, bo są często to pytania. Z chwilą, gdy macie unknown, na przykład unknown damage w planerze, to są to święte obrażenia. Tak samo jak macie unknown per second, to to jest wiara. Po prostu te wartości, te nazwy jeszcze nie są wbite do planera, więc to się tak lekko wykrzacza. Przysięga, jak wspominałem, adept po to, żeby po użyciu umiejętności adepta przemieniać się w arbitra. My musimy być arbitrem, aby srebrzysty całun działał i mieć odskok arbitra. No i zdolności. Przechodząc bardzo szybko jak najdalej, jedziemy sobie po aury. Aura fanatyzmu, więcej obrażeń, aura śmiałości, więcej obrażeń, no i więcej pancerza, tutaj dajemy pięć punktów, żeby mieć maksymalny bonus do pancerza. No i aura świętej światłości na umocnienie. Dalej mamy Egidę, chociaż w tym miejscu można sobie używać też spadającej gwiazdy. Ja lubię Egidę, ponieważ mam non-stop nieustępliwość i cały czas maksymalną kumulację animuszu, więc też fajna redukcja obrażeń. Później ja używam skazania na przemianę w arbitra, no i oczywiście max punktów we Włócznie Niebios. Tutaj ta wartość Włóczni Niebios jest trochę przesadzona, mam dwa tysiące bazowych procent obrażeń, na samym opisie pokazuje mi prawie dwa miliardy obrażeń, więc y, balans jest oczywiście bardzo zachowany. No i na koniec godło, na więcej bonusu do obrażeń za premię na blok. Mistrzostwo, no to dość prosta tablica, zaczynając od doskonalenia, czyli mnożnik do obrażeń krytycznych. Dalsza tablica tarczownik, oczywiście tutaj kapujemy blok na sto procent, więc sto dziesięć procent do mnożnika obrażeń i w tym miejscu obrotność, zwiększone obrażenia niefizyczne. My bijemy obrażenia święte, więc niefizyczne. Dalej latarnia. Jeśli mamy sojusznika albo najemnika dookoła, no to bijemy więcej obrażeń, czyli zawsze. No i sędzia, mnożnik do obrażeń świętych. Dalej jedziemy sobie niepowstrzymanie, czyli też ogromny mnożnik obrażeń, redukcja czasu odnowienia, no i do tego duch. No i ostatnia tablica to każdy na pewno, kto już chociaż raz Paladyna widział jego tablicę, czyli zamek. tysiąc sześćset procent obrażeń, ale myślę, że jakbym tutaj jeszcze sobie poklikał jakieś guziczki, coś się naładował, to ta wartość sobie wskoczy nawet wyżej. Jak bardzo to jest zbalansowane? tysiąc sześćset sześćdziesiąt, dobra. Nie wiadomo po co istnieje, ale po, pewnie po to, żeby się Paladyn lepiej sprzedał. <laughs> więc, więc jest. No i pretendent na koniec na siłę. No tutaj na większości paladynów realnie takie same możemy sobie ustawić paragony. Ja mam nadzieję, że paragony jakieś tam większe zmiany dostaną, no bo tutaj też już widać, jakie problemy z nimi są na paladynie. Ale buildzik bardzo przyjemny, bardzo polecam, bardzo fajnie mi się nim gra. Będę starał się go dopieścić, więc niewykluczone, że będę robił jakąś jego wersję dwa zero.
Ale właśnie jest giga wytrzymałe, ma ogromne obrażenia, pojedynczy cel, obszar działania, wszystko jest super, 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 więc bardzo gorąco polecam. Widzimy też się w kolejnym filmie, tak jak mówiłem, pod koniec dnia wrzucę wam jeszcze film odnośnie tego Uber Tristram, odnośnie farmienia kluczy, odnośnie darów sezonowych, jak właśnie farmić te boskie dary, gdzie używa się wszystkich tych spaczonych ozorów, oczu i tak dalej. Więc to będzie pod koniec dnia, a na streamie dzisiaj Path of Exile. Więc widzimy się tam, widzimy się na żywo w kolejnych materiałach albo w komentarzach. Hejo, bye, dbajcie o siebie, cześć.